Siemano kochani, dzisiaj mam pomysł, żeby właśnie kupić w Kitty Game Shop, inaczej w sklepie mojej siostry Misi, gamingowe rzeczy do ich pokoju. Ale chciałabym, aby czworaczki rozdzieliły się i żeby jedne czworaczki miały osobną sypialnię. Tak zrobię. Więc Nelly i Amelko będą tu, a wspólne łóżko będzie miała Zuzia i Rose.
Sklep, sklep, do 11.
O! Więc teraz biorę już moje pieniążki. Czekajcie, biorę moje pieniążki i...
Ja wysłałam innym list, że jest shop.
Dobrze. Dobrze, dobrze, ja już lecę do sklepiku, bo już otwarty. Dobra, to już jadę moim autem, czekajcie.
Wow.
Bo kupiłam nowe auto specjalnie, że tyle nas jest, to kupiłam nam takie auto, żebyśmy się tutaj pomieściły wraz z moimi czworaczkami. Ale jak teraz ich nie ma, to jedziemy. I to w ogóle jest czarne moje autko i ono mi się bardzo podoba, jest piękne. Dobrze.
Dobra, niech siedzą ci moi goście. Bo na razie nie mam tu żadnych, a jedna osoba normalnie kupiła coś i nie zapłaciła.
Dobra, jadę, jadę.
No, no super, ja bym powiedziała, przecież muszę zadzwonić na policję. Policja jest policja.
O, to tutaj chyba. Nie no, bo nie ma znaka żadnego.
Halo? O, zapraszam, zapraszam, to sklep.
Tylko tu żadnego znaka nie ma, więc nie wiedziałam, czy to tutaj.
Dobra, zaraz dam.
Dobrze, wejdę do środka i pooglądam. Wow. Więc arkady jakieś... O, to by się przydało Zuzi i Rose, bo są bardzo grzeczne. To bym kupiła chyba... Nie no, bo dziewczyny to już mają, to bym im kupiła. Ale jak chodzi mi o Nelly i Amelkę, to bym im kupiła. I im bym kupiła Mario, dobrze. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobrze, pani ma tu już... O. Halo, proszę panią.
Oj. Money, money, money. Pani kupiła, to się zapłaci. Money.
Proszę panią. Tak w ogóle, mam jedno pytanko.
Jakie?
Tutaj muszę pani... O.
To.
To jest pani laptop, bo leżał na podłodze rozwalony.
Tak. Dobra.
Pieniądze.
Poproszę money. Zapłać.
Jakieś pieniądze? No i o pieniądze? O co chodzi? A pani dała...
No bo ona właśnie wzięła mój towar i nie zapłaciła.
<laughs>
No way!
Tak, to są ludzie po prostu.
Ale nie ma policji!
<laughs> Jak nie ma?
No to ja będę musiał błagać chyba 100 lat.
Sprawdzę w telefonie. No nikt dzisiaj nie pracuje, jak jest niedziela. No dobrze, pani idzie za mną i będzie tutaj mi pomagała w ogóle. Halo.
Nie wiecie? Ok, to masz?
Daj jej pieniądze. <laughs> Czy ona wie, co to są pieniądze?
I daj mi te pieniądze.
<laughs> Ona chyba ci je już dała.
Please money. I próbuję dać, bo ona dała mi, o to wiesz, o co mi chodzi.
O, już dała ci. Dobra, chodź, idziemy. A masz notes, żeby zapisywać, co chcę kupić? Proszę panią. Ma pani notes, żeby zapisywać?
Chyba mam. Mam.
Dobrze. To proszę już wyciągnąć, bo już mam to, co bym chciała kupić.
Okej.
Chciałabym tą maszynę jeden raz.
Dobra, maszyna.
Poproszę tą jeszcze gierkę.
Okej.
Poproszę jeszcze te dwa wyścigówki.
Dobrze.
Poproszę grę Mario.
Okej.
I jeszcze Dance Arcade.
Dobra.
Ale Dance Arcade poproszę dwa razy.
Okej. A dostawa i zanoszenie?
To będzie chyba... Ile tam było złote w internecie? Sprawdzę. Pamiętam, że w internecie było 50, a to tak 50 cena? Z dostawą, tak? To tak to było?
Tak, z dostawą i zanoszeniem to 50. Bo jak się już dostaje dostawę, to już się zanosi, więc i tak.
Dobrze, to niech pan... Dobrze, to niech pani w laptopie policzy sobie pieniądze, ile to będzie mnie kosztowało. O, boję się. Ile wydam na moje...
150.
150?
Tak, przeceny są akurat.
Pani liczy tutaj? O, no to świetnie, proszę bardzo.
Tak to by było to 100 tysięcy, więc. Więc pani dobrze trafiła, bo dwa razy ten gaming to bardzo dużo.
Okej. Pani ma jakiegoś busa? Okej. Okej. Pani ma jakiegoś busa?
Mam.
Dobrze. Pani za mną pojedzie, dobrze?
To zaraz, zaraz, tylko muszę wyświetlić swój, no, mój bus.
Dobra, proszę.
Dobra, już jest.
O, dobrze. To ja już jadę. Wyjechać nie mogę. A, dobra, już. <laughs> Już wszystko dobrze. Za mną.
Tak.
Tutaj będzie. O, widzę. O, jedzie pani, dobrze.
Dobra, jadę.
Trochę wysoko będziemy jechać, bo ja mam tutaj wysoko dom akurat.
Okej. Jak coś bardzo jedę szybko, bo ta fura to jest tak jakby fura.
La, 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 la.
Dobra, paczki zanosimy.
Dobrze, na górę tutaj, poproszę tutaj na dół te dancingi, na dół na razie dancingi poproszę.
Dobra, dobra, na górę. Okej. Te takie gierki na dół.
Tak, tutaj poproszę mi pudełka porozkładać.
Dobra, rozkładamy.
O, są pudełka, dobrze. Zapraszam do mnie tu na górę, najwyżej. A pani, Misiu, jakbyś nie wiedziała, to ja rozdzielam w ogóle czwóreczkę pokoje. Tutaj jest Zuzia i Rose, a tutaj Amelka i Nelly. Tutaj będą dwa motory.
Dobra, dwa motory mówisz.
Dwa motory i Mario.
Dobra.
Pudełko z Mario. O, jest już.
No sam.
No to poproszę do tego pokoju. Tutaj postawić też pudełka. O. Dobrze. I to będzie wszystko już. Więc też za dostawę daję.
Dobra.
Proszę bardzo.
Nie zapłacisz?
Tak, za dostawę już daję. Proszę bardzo.
Nie, nie. O, dobra.
Do widzenia.
Do widzenia.
Ja tu otworzę pani drzwi na dole. Pani mogła sobie wyjechać. O. Pani już... Gdzie pani w ogóle?
No już jestem.
Wyszła pani?
No.
Tak szybko to ja nie wiedziałam. No dobrze, to ja muszę wszystko rozpakować sobie.
Nie pytaj się. Po prostu ja się takie uczyłem, takiej magii.
Dobra, dobrze, lecę na dole, to wszystko muszę porozpakowywać. Dobra, te dancingi. Dancingi, to tu będzie dancing dla Zuzi i Rose, a dancing dla Nelly i Amelki chciałabym, żeby miały sobie tutaj. Ale będą miały czwóreczki niespodziankę, na pewno im się to spodoba. Okej. Dancing mają, teraz pójdę do nich na górę, ale się ucieszą, że będą miały takie rzeczy po prostu. Dobrze, tutaj miała być maszyna dla Zuzi i Rose, tak jest. I jeszcze gierka tutaj. No dobrze, czwóreczki teraz mają rozdzielone pokoje, więc będzie całkiem dobrze. Przynajmniej nie będzie takich kłótni. Zuzia, usłyszałaś? Mamy oddzielne pokoje, nie mamy z Amelką i Nelly. Wow, zobacz, mamy maszynę i gamingowe ten w naszym pokoju. Gdzie ty jesteś? To nie jest nasz pokój.
I ty jesteś.
To jest nasz pokój.
A,
Patrz na to! Ej, wylosujesz sobie kipcia?
Okej.
I później sobie tu na półkę położymy. Co ty na to? Szkoda, że tu squishmallowsów nie ma, no nie?
No.
Bo by było lepsze. A wiesz co, mama nam dała jeszcze jedną niespodziankę, chodź. To nie jest koniec. Tada!
Wow!
Tańczymy? Dobra, kto będzie lepszy? La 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 a a a a.
Czekaj.
Na razie ja prowadzę.
A już nie.
I o a ta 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 ta.
Prowadzę.
To ja prowadzę i jej, wygrałam!
Teraz ja.
Dobra, teraz jeszcze raz.
Spróbujemy jeszcze raz.
Tak, teraz może ty wygrasz.
Na pewno teraz ja wygram.
Okej, dobra, teraz ja. Pum, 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 pum. Ale ty masz ruchy, wygrywasz. Kaczuszka, ta kaczuszka dzióbek ma. O, wygrałaś.
Nie wygrałam.
No, ale było super, co nie? Piąteczka, dawaj, czekaj, przybijemy sobie piąteczkę. Ej, źle, nie przybiłaś. Poczekaj, nie ruszaj się, stój przede mną. I piąteczka. Okej, muszę ci jeszcze raz przybijemy, okej. I piąteczka. Pią. Dobra, ale jest super, co nie?
Mhm.
Ej, Nelly, słyszałaś? Mam oddzielny pokój, nie są z Zuzią i Zeus. Chodź, idziemy. Mama mówiła, że mam coś na dole. Patrz, mamy końcowe ten. Ciekawe, kto teraz wygra, no nie?
Ale fajnie.
Ciekawe, kto pierwszy wygra. Tum, ta, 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 tum.
Dobra. Czekaj.
Na razie prowadzę.
Dobra, prowadzę teraz ja. Jest!
Wygrałaś. Teraz ja.
Wygrałam.
Teraz ja. Teraz my. Jeszcze raz. Teraz ja wygram. Prowadzę!
No way!
Pam, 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 pam.
Wygrałaś.
Jej! Dobra, lecimy na górę zobaczyć nasz pokój. Wow! Nelly, musisz to zobaczyć. Mamy cars.
Wow, ale super!
Ej, robimy wyścig? Na 3, 2, 1, start!
Okej.
Gra. Teraz ja pierwsza wygrałam.
Teraz ja. Zmieniamy się takimi motorami.
Okej, i teraz ciekawe, kto pierwszy wygra.
Tu.
A, nie no, wolniej zrobiłam.
No to ja teraz.
A, szybko.
Halo. Tu, tu, tu.
Nelly, wyprzedziłaś mnie, ale ty dobra.
O, jest, wygrałam!
No spoko. Ej, ja gram Mario. Ty.
Czyli sobie pojeżdżę motorkiem. Tu, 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 tu.
Zamianka.
Taki.
Ej, mi się strasznie to podoba.
Ja też tym.
Ja też. Teraz ja uwielbiam teraz nasze pokoje, no nie? A właśnie, kochani, jeżeli wy byście chcieli, żebyście wy mieli takie super rowe rzeczy, to zostawcie łapki w górę pod tym filmem i subiki. A my się z wami żegnamy.
Jeśli lubicie takie mini gierki.
No właśnie, no właśnie. I także napiszcie w komentarzach, czy znacie taką grę Mario, i czy w ogóle ją macie. A my się z wami serdecznie żegnamy. Bye bye bye, adios.
Bye bye.